Wszyscy dostali doskonałe oceny. Nauczyciel jest super. Dima, dałeś mi prezent. Na pewno mówimy o tych samych lekcjach astronomii? Na naszych dostajemy ochrzan.
Nie teraz, Polina.
Oboje wyjdźcie z klasy.
Ara, Leszek.
Która swoim wyglądem, Boże, wybacz mi. Dyrektor uciekał przed pościgiem. Wygląda na to, że nie tylko ty ukrywasz coś w waszym związku. Właściwie odebrali mu prawko. Jak wcześniej?
No, Polina!
Mocniej, mocniej, dawaj, pokaż charakter! Przede wszystkim jesteś zwierzęciem! Pokaż mi agresję, no dalej! Dlaczego bijesz mnie jak jakaś baba? A? Mocniej! Czemu zachowujesz się jak dziewczynka? Rozwal swoich wrogów! Obwiniają cię za wszystkie problemy! Może znowu masz problemy z Poliną? Może dlatego, że jest w tobie zakochana? A może dlatego, że podoba ci się nowa nauczycielka, a? A może to dlatego, że nie możesz wybaczyć swojej matce, że cię nie kocha? No dawaj, dawaj! Mocniej! No wal!
Dziarski! Wszystko gra?
Chyba tak. Ta, powinienem był wcześniej założyć kask. Dobra, Dimon, nie potrzebujesz psychologa. Nie trzeba być geniuszem, żeby to zrozumieć. Wszystkie twoje problemy są przez mamę. Każdy dzieciak w szkole o tym wie. Słuchaj, ciągle coś knujesz, potem wpadasz w kłopoty, potem przepraszasz i tak w kółko, cały czas tak samo. O czym teraz myślisz, co? Żeby pogodzić się z Poliną, tak?
Właściwie to nie.
No ale to twoja dziewczyna jest na ciebie obrażona, bo podrywałeś nową nauczycielkę. Jednocześnie okłamała cię, że na jej zajęciach wszystko jest okej. A ty nie myślisz o tym, jak się z nią pogodzić? Okej. To o czym teraz myślisz?
Myślę o tym, że muszę iść do mamy. Będziesz mnie krył na lekcjach, jak coś się stanie?
Słuchaj, Dima, jakby ktoś kręcił serial o tobie, to gdzieś w okolicach szóstego odcinka ludzie stwierdziliby, że to nuda. Ciągle to samo, więc kurczę, Dimon. Tak więc no... Kurczę, Dimon, ta decyzja to naprawdę coś nowego. Biegnij, dawaj, wspieram cię.
A może jednak tego nie robić, to głupi pomysł. Albo nie. Dokończę to, co zacząłem.
Czy ktoś może otworzyć drzwi?
Już otwieram. A, kto tu przyszedł? Po co przylazłeś?
Nie twoja sprawa. Przyszedłem odwiedzić mamę.
No proszę, syn marnotrawny wrócił do domu. Znudziło ci się spanie w jednym łóżku z geografem?
Z Kiuszą to nawet do tego momentu nie doszedłeś.
Słuchaj, wypadł z mojego domu.
Twojego? Mamę zawołaj.
Synu, kto to?
Mamo, to kurier, zamówiłem dla ciebie kwiaty, już wychodzi.
Jak jesteś kochany! Zjedzmy przy stole, a tymczasem ja...
Słuchaj, kurierze, nie jesteś tu mile widziany, wynocha stąd.
Niech was wszystkich diabli!
Stać, Dima. Czy nie nauczono cię, jak poprawnie wchodzić do klasy? Gdy się spóźnisz?
Dziarski miał panu wszystko powiedzieć.
No jakoś nie wyglądasz jak ktoś, kogo potrącił samochód.
No tak było.
Musiałby pan zobaczyć, jak wygląda samochód. Cały poobijany. Nie, Dimon.
No, coś takiego.
To potrącił cię samochód, czy nie?
Dziarski mnie źle zrozumiał.
Za to ja ciebie rozumiem doskonale. Chcesz odpowiadać przy tablicy. No, to zacznijmy od twojej pracy domowej. Masz ją?
Panie Anatolii, no nie mam nastroju na odpowiadanie. Mogę po prostu usiąść.
Teraz to uczniowie decydują, czy będą siadać, czy odpowiadać przy tablicy. Dobrze rozumiem?
A myślałem, panie Anatoli, że pan lubi, kiedy wszystko jest ustalone za pana. Pani Rashida decyduje za pana, nie? <laughs>
Słuchaj, Dziarski, siedź przed monitorem i dopóki nie stworzysz kalkulatora, nie podnoś głowy, jasne?
A gdzie Polina?
No, poszła do toalety.
Może wcale nie, może już jest w domu. Ostatnio tylko wszystkim kłamie. Lepiej się zamknij.
Ty się lepiej zamknij i zacznij w końcu robić zadania, które ci zadałem! Inaczej będziesz miał poważne problemy z moim przedmiotem! Czy nie wyrażam się wystarczająco jasno?
Wie pan, kurier ostatnio miał problemy ze swoją dostawą. Co powiedziałeś? Że kurier miał problemy z dostawą. Aaaa! Co ty zrobiłeś? Nie twoja sprawa. Ale to moje, moja babcia jeszcze nie spłaciła za to pożyczki. Gdyby to był mój laptop, już bym cię rozwalił. Swoją babcię rozwal.
Coś ty zrobił. Dima, wyjaśnisz to w gabinecie u dyrektora. Czy to jasne? Inaczej na moje lekcje możesz nie przychodzić.
Mogę już iść?
Wolałbym, żebyś w ogóle nie przychodził.
Ma pan coś jeszcze do powiedzenia?
Nic więcej nie dodam.
No i spoko. Ciągle mnie o coś oskarżają. Co oni w ogóle o mnie wiedzą?
O! Upośledzone dziecko w środku lekcji. Jak zwykle. Same z tobą kłopoty. Możesz się trochę stąd odsunąć? Tak, gdzie ja to położyłem? Aha.
W to samo miejsce, gdzie swoje ambicje, żeby zostać kimś więcej niż woźnym.
A myślałem, że jest w tobie coś dobrego jeszcze. Może przyniesiesz gwoździe?
Jestem dziś po prostu zdenerwowany. Mam przynieść gwoździe?
Gwoździa od śruby nie odróżnisz. Lepiej sam to przyniosę. A ty z tymi trzema komórkami szarymi, lepiej żebyś nie zbliżał się tutaj. Baran.
Baran, mówisz? Ciekawe, jak naprawisz to szkło gwoździami.
Nie no, to jak w tamtej szóstej klasie, ale i tak udało im się wymieszać odczynniki. <laughs> Przynajmniej nie jesteśmy jak Alicja, nie słuchamy całą lekcję muzyki. Gdybyś miała już trochę gustu, wiedziałabyś, że to album Smoke and Mirrors zespołu Imagine Dragons. Dima? A po co ci młotek?
Pocałujesz mnie?
Co?
Tu i teraz. Jeden pocałunek.
Okej, dzieci, idźcie do klasy. Dima, wszystko z tobą okej?
Nie odpowiedziałaś na moje pytanie.
A okej, odpowiadam. Tak, dawaj.
A co?
No, chciałeś mnie pocałować. Tak, ale co?
Tak, ale...
Chcesz się bawić jak dorosły?
A co, myślisz, że cię nie pocałuję?
Tak. A chcesz jeszcze więcej problemów?
A może dla pani jestem gotów na problemy?
Dość. Powydurnialiśmy się i starczy.
Co tutaj się dzieje? Co ty tu robisz? To szkoła, nie jakiś dom publiczny, Boże, wybacz mi! Dima! Oliwia!
Pani Sofio, nie wymyślajmy tego, czego nie było.
Ty powinieneś iść do dyrektora! A ty, Oliwio!
Idę do gabinetu. Sami się tym zajmijcie.
Natychmiast do dyrektora!
No, Dima, no, wszystko już się dobrze układało. Czy to musi tak znowu wyglądać? Masz trochę rozumu w tej swojej głowie? Nie mogłeś wymyślić nic innego, całować nauczycielkę.
Ale nie pocałowałem jej.
A pani Sofia powiedziała, że pocałowałeś.
Powiedziała też, że jest pan złym dyrektorem. Co mamy wierzyć we wszystko, co ona powie?
No, dobra, okej, zgadzam się. No dobra, a informatyka? Co mi obiecałeś w zeszłym roku? Powiedziałeś, że pan Aleksy, biłeś się w pierś. W nowym semestrze wszystko będzie okej. Zaczynam z czystą kartą, będę grzeczny. I co? Nowy semestr i co jest znowu?
Leszek, wyluzuj, nie ma co się denerwować. Sam mówiłeś, że masz problemy z sercem.
No, Romek, ale on już mnie doprowadza do szału. Siedzi mi jak ość w gardle, już nawet nie wiem, co z nią zrobić. Sam wiesz przecież, chodzisz z nim do klasy.
Panie dyrektorze, na informatyce przesadziłem, no. Było tak, jak powiedział pan Anatolij, ale nie pocałowałem pani Oliwii.
Nie pocałował. No, Romek, no proszę, powiedz mi, co ja mam z nim zrobić?
Myślę, że trzeba naprawić zepsutego laptopa, a z panią Oliwią sam porozmawiam.
No, z laptopem oczywiście sobie jakoś poradzimy. No, ale z Oliwką, przepraszam, z panią Oliwią oczywiście, to nie wiem. Tutaj trzeba delikatnie, nie można przesadzić. Lepiej jak sam z nią porozmawiam. Dobra, Dima, to tyle. Idź już stąd.
No i co tam? Jakaś kara? Wydalenie? Jak coś, to mamy asa w rękawie. Mój ojciec załatwił mu prawko.
Dziarski, wszystko załatwione.
Oczywiście nie jestem geniuszem, ale po wizycie u matki trochę ci się pomieszało, co? I są dwie możliwości. Albo jest naprawdę źle, albo po prostu nie wiesz, jak wykorzystać radość.
Twoja rada, żebym poszedł do mamy, to najgłupsza rzecz, jaką ostatnio zrobiłem. A gdzie Polina w ogóle?
Powiedziała, że idzie do toalety, ale jakoś od dawna jej nie widziałem. Dziewczyny mówiły, że nawet tam jej nie widziały.
Jakoś mnie to nie dziwi, że znowu kłamie.
Rozumiem, że z tobą i z Poliną nie jest w porządku. No, a jak spędziłeś przerwę świąteczną?
W sumie jak zwykle. Chodziliśmy, całowaliśmy się.
Jasne. No to zajmę się tą sprawą, pomogę ci.
Nie, nie musisz nic robić. Lepiej powiedz mi, jaka jest teraz lekcja.
Rozumiem, że straciłeś pamięć po tym, jak pocałowałeś nauczycielkę.
Czemu wy się tutaj kręcicie? Czemu nie jesteście na lekcji? Co ja cały dzień mam was po szkole szukać?
Jak rozumiem, napatrzyła się już pani na piękno i chce całować dzieci na korytarzach. No dobra, pani Sofio, to ja pierwszy.
Tfudziarski! Oboje do klasy!
Słuchaj, Dimon, całuje się lepiej niż Polina, czy gorzej? No tak, między nami chłopakami, nie?
Czyli wszystko już wiecie. A jak to jest się całować ze starszą od siebie? <laughs>
Wiesz, przecież całowałeś babcię. <laughs>
Nikogo nie pocałował. Stał tam jak posąg z tą swoją gębą.
Naprawdę chciałeś pocałować swoją nauczycielkę, skoro masz dziewczynę? Nawet nie patrząc na to, że masz z nią problemy? No, jest jasnym przykładem tego, że wszyscy mężczyźni są poligamiczni.
A co wy wszyscy macie takie nudne życie, że postanowiliście wtrącać się w cudze?
W przeciwieństwie.
W przeciwieństwie do ciebie, nasze życie nie jest wystawione na widok publiczny całej szkoły. Jesteś chodzącym reality show.
Show.
Jesteś freakiem! <laughs> Jak coś, jestem po twojej stronie.
Wszyscy na miejsca!
A chłopcy w pierwszym rzędzie, żeby łatwiej pani było wybrać, kogo pocałować.
Pała za lekcję dla ciebie!
No ale pani Sofio, to nie pani lekcja, to chemia. Może nam pani dać co najwyżej próbówkę.
Będziemy mieli chemię?
<laughs>
I gdzie jest pani Oliwia?
A ciebie, chłopcze, nie uczyli, że zanim zadasz pytanie nauczycielowi, powinieneś podnieść rękę?
Jestem dziewczyną!
No to ja jestem królewną!
To moja babcia!
Tak, wszyscy stojący siadają!
Nie było jeszcze dzwonka.
A teraz już był. Wytrzyj tablicę, a wszyscy inni siadajcie. Tak, na czym stanęliście?
Niektórzy w rozwoju. <laughs>
Kto się odważył to powiedzieć?
O, widzę, że zdecydowała się pani poświęcić swój czas i wziąć udział w mojej lekcji.
To nazywasz lekcją? Pokazywanie dzieciakom swoich przesadnie eleganckich strojów.
A może dam pani bluzkę? Czy to dla pani zbyt młodzieżowe? Może lepiej jakiś szlafrok?
Albo koszulę nocną, ona się na tym zna.
Dziarski, dostajesz pałę!
Czyli pani stawia uczniom pały na lekcjach, a ja wszystkich uwodzę? Przejdźmy do lekcji, a pani w międzyczasie może usiąść i byle nie przeszkadzać.
Czy niby ja przyszłam tutaj przeszkadzać? Sam dyrektor mnie przysłał, żebym poobserwowała, jak prowadzisz lekcję, praktykantko.
Miała pani uczestniczyć tylko w jednej lekcji, a na drugiej?
A teraz wychodzi na to, że mamy dwóch nauczycieli tylko dlatego, że Dima postanowił... No. Jedyne co pocałował to...
Temat zamknięty. Grigori, świetnie, że chcesz pierwszy iść do tablicy.
Więc na lekcji toczy się jakaś nieodpowiednia dyskusja. Zapisujemy.
Niech pani zapisze chleb, mleko i kilogram bananów, bo po szkole muszę iść do sklepu i zrobić zakupy.
<laughs> Myślicie, że przyszłam tu sobie żartować? Zobaczymy, kto będzie się śmiał ostatni.
Ale nie nabijaj się z mojej babci.
Czy komuś przeszkadzam w lekcji? Grigori, możesz zaczynać.
Gazy obojętne to...
To jest to, co ciągle uwalniasz w klasie. Nie da się tutaj oddychać. <laughs>
Uczniu, wstań. Połóż dzienniczek na stole, masz jedynkę.
A to poprawnie zapisuję.
Bardziej mi się podobało, jak twoja dziewczyna sama prowadziła lekcję.
To nie moja dziewczyna.
Whatever.
Rozmowy w ostatnim rzędzie. Dima, wstań. Następny będziesz odpowiadał.
Godnie pochwały zapisuję.
No tak, pani Sofio, zanim zapomnę. Środa, godzina 16, idę do fryzjera. Proszę zapisać.
Dziarski, pała!
Zgadzam się, pani Sofio. I dzienniczek na stół.
Od kiedy pani się stała problemem numer 2? Może napiszę na panią jakieś zażalenie. No, woda nic nie kuma. Mogę odpowiadać, jakie jest pytanie?
No, pytanie będzie podchwytliwe. Powiedz mi...
No, patrzcie, chłopaki, rozbieramy to. Prace potrwają miesiąc, szybko, nie mamy czasu.
Przepraszam, kim pan jest i co pan chce burzyć?
Zamierzamy zburzyć stare życie, aby zbudować nowy fundament dla dwóch kochających się serc, gdzie Oliwia i Dima połączą swoje dusze i serca w wiecznej miłości. Niech wasze oczy i serca płoną uczuciem do siebie i żeby wasze Dłonie i usta drżały ze szczerości. I choć Dima nie może tego wszystkiego dokonać własnymi rękami, chcę zadać bardzo ważne pytanie. Oliwio, zostaniesz jego żoną?
Szczęścia młodej parze!
Zapisane. O, wszystko zapisałam.
W porządku, a gdzie jest ten Dima?
A, to nie ja to zrobiłem.
Wychodzi pani za mąż za nastolatka? Nie no, widziałem różne rzeczy w naszej pracy. Była kiedyś taka historia.
Wszyscy wychodzą z klasy, szybko!
Nie wyjdę, wszystko wyjaśnię.
Niech zgadnę. To dla ciebie to dużo, na które jesteś gotowy. Wynocha z klasy!
No ale...
Pani płaci?
Ej, Dima, czemu nie powiedziałeś, że taki koncert organizujesz?
To nie ja zrobiłem. To ty? To ty przysłałeś tych budowlańców?
Nie no, oczywiście to był fajny pomysł, ale niestety nie mój.
Nie wiem, kto to zrobił, ale rozwalę mu głowę.
Ty masz jakiś fetysz z głowami. Sam sobie rozwal głowę. Mówiłem ci, że się zemszczę. W przeciwieństwie do ciebie najpierw wszystko przemyślę, a potem działam. Ale dziś rano mi pomogłeś. A dzięki ci za to. Wyszło super z tymi budowlańcami. Było super. Powodzenia w rozwiązywaniu problemów.
Teraz ci pokażę!
Ej, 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 uspokój się. Najpierw uporządkuj to, co masz, a potem zacznij nowe problemy.
Jak niby mam to uporządkować? Przecież nawet nie ja to zrobiłem. To na dodatek przez pocałunek, który nawet nigdy się nie wydarzył.
Hej, Dima.
Co, coś jeszcze zrobiłem?
Nie, po prostu miałem przekazać ci notatkę.
Od kogo to?
Przeczytasz, to się dowiesz.
No to co to za liścik?
Nie sądzę, żeby to mogło trwać dłużej. Musimy to rozwiązać i dowiedzieć się, co się między nami dzieje poza szkołą. Oliwia.
Halo, co tam?
No tam, to od dyrektora. Dobra, muszę iść.
No, jako dyrektora to mam nadzieję, że pomoże ci rozwiązać problemy. No, dobra, to do jutra, ja też lecę.
Nara. Co ja robię? To nie w porządku. A może i w porządku, chociaż kogo ja oszukuję? Z drugiej strony ona napisała pierwsza. Nie, jestem uczniem, a ona nauczycielką. Może to ty?
Ty? A kogoś innego się spodziewałeś?
Jak widzę, też się mnie nie spodziewałaś.
No, dostałam kartkę, to przyszłam.
Ja też dostałem kartkę.
A kwiaty są dla mnie?
Nie, nie dla ciebie.
Może chociaż pogadamy.
Myślisz, że mamy o czym gadać?
Czy to koniec?
O, i co tam? Nie zawracałem ci głowy przez 2 godziny. Mogę ci pogratulować? Teraz możesz mnie nazywać Kupidynem.
A możesz jeszcze raz tylko wolniej?
Dam ci dwie wskazówki. Notatka, dzieciak i ja. To trzy wskazówki. Nieważne.
Czyli te liściki dla mnie i Poliny to ty zrobiłeś?
No oczywiście, że ja. Dimon. Po prostu jak powiedziałem, cierpimy z powodu waszych kłótni, a ja tego nie chcę. Dlatego postanowiłem was pogodzić.
Nie tym razem, Dziarski.
Nie kumam. Co, nie pogodziłeś się z Poliną?
Na razie. A teraz, Alicjo, znasz całą moją historię.
No cóż, przyjaciele, bardzo wam wszystkim dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić lajka i skomentować filmu. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zróbcie to teraz. A teraz trzymajcie się!